To jest ta pierzeja, ta na górze.
Ten szary dom?
Mhm.
Który to był rok?
2008 chyba.
To było lat temu.
16. Zupełnie przypadkowo tutaj się znalazłem. Osoba, z którą teraz się przyjaźnimy, potrzebowała pomocy w wniesieniu czegoś. I to była jednorazowa przysługa dla nieznajomego Norwega.
Tak po prostu. A.
Stwierdziłem, że czemu nie.
Okej. To były wakacje, tak?
I to były wakacje, tak.
I się szwendałeś po Ålesund.
To było zupełnie szwendanie się, tak. I tak to się zaczęło. Ja wtedy jeszcze byłem przed studiami, nie wiedząc, co w życiu będę robił. Po tym, jak poznałem Leifa, który też był osobą, która nakłoniła mnie do <clears throat> zainteresowania się architekturą.
On sam się tym zajmuje?
On sam się tym zajmuje, jest wybitny w swojej dziedzinie. Poznawałem przy nim dużo rzeczy związanych z technicznych rozwiązań.
Stricte norweskiej architektury, tak?
Tak, to była zupełnie norweska architektura, zupełnie nowa, nowa rzecz. Co wyjątkowe, najpierw nauczyłem się norweskich konstrukcji, później polskich.
Hanna i Maksymilian Sawiccy to polskie małżeństwo architektów mieszkające na co dzień w Norwegii. Specjalizują się w projektowaniu nowoczesnych, ekologicznych domów położonych na fiordach, które harmonijnie łączą się z naturalnym krajobrazem. Ich projekty zyskują uznanie za innowacyjne podejście do architektury w trudnych warunkach terenowych.
Architektur? Jak się czyta?
Architektury.
Architektur.
Mhm.
Jesteśmy. No pięknie tu.
No i teraz jest inna rzeczywistość w tym słońcu.
No. To się nazywa mieć szczęście. No i super. Wszystko się zaczęło od ciebie, ale jak to jest, że jesteście tu razem?
Poznaliśmy się na uczelni, studiowaliśmy ten sam kierunek i ta architektura zawsze była
Mhm. Wspólnym językiem, <laughs> można powiedzieć.
w naszych rozmowach.
W 2015 roku pierwszy raz przyleciałam do Norwegii i to już z Maxem. On mi pokazał Norwegię i pokazał też Ålesund. Na początku to były jakby jakieś spontaniczne odwiedziny. Dopiero po kilku latach już naszej znajomości zdecydowaliśmy się, żeby tutaj osiąść.
Czy was to jeszcze w ogóle cieszy ten krajobraz?
Za każdym razem.
Tak, cieszy za każdym razem, a natomiast nie zaskakuje już, może w ten sposób, tak.
Tak? Nie zaskakuje. Okej. No mnie ewidentnie zaskakuje.
Jesteśmy przyzwyczajeni.
Niesamowite. Niesamowite, że dom może być położony w ten sposób.
To jest nasza pierwsza realizacja.
Domu jednorodzinnego w tym rejonie, który od samego początku był wyjątkowy.
Jak to tu wygląda, w sensie taki układ pomieszczeń w takim typowym domu norweskim?
Parter przeznaczony jest do funkcji bardziej technicznych, nawet powiedziałbym brudnych. To jest strefa wejściowa, to jest strefa bardzo często zintegrowana z pralnią, z suszarnią.
Po prostu najprościej wejść, zdjąć wszystko to z siebie, włożyć do pralki, wysuszyć i iść dalej.
Tak.
Czyli też na parterze pewnie jakieś takie miejsca typu spiżarnie.
Tak. Tak, spiżarnie też. Bardzo często klienci też chcą lokalizować sypialnię na parterze, dlatego że spędzają tam mniej czasu i też jednak jest tutaj cały czas ukłon w kierunku dosyć niskich temperatur. Oni lubią mieć tak z 19 stopni.
Lubią.
Na wyższych piętrach jest kuchnia, jadalnia, salon, dlatego że tam spędzają najwięcej czasu i też potrzebują większej przestrzeni do tego.
Przeniesienie tej strefy dziennej na pierwsze piętro powoduje, że chyba też priorytetowo jest dostęp do tego światła, nie?
Tak.
I że tutaj to widać, że ono tam jest.
To jest dla nich bardzo ważne, że jeżeli mamy dostęp do tej strony południowej, powiedzmy najbardziej nasłonecznionej, że to jest wykorzystywane w projekcie.
Jesteśmy tutaj przy linii brzegowej. Nie ma tutaj żadnego ogrodzenia, w sensie nie ma płotu, w sensie nikt się nie oddziela.
Żadnego. Tak, ale też respektują swoje granice, natomiast jest też to prawo, że każdy może tu przejść i przejść się linią brzegową, jest ona dostępna dla wszystkich, jest tu też szanowane.
Mhm.
I możemy? I nikt nas nie pogoni, że tak?
Nie.
Nie.
Jakby sobie po prostu możemy tak iść. Nikt nie ma też potrzeby, wiesz, zasiania trawy, zrobienia ogródka.
Nie.
To jest wszystko w takiej rustykalnej, absolutnie romantycznej formie, nie?
Tak, i to jest...
Tak, oni też w tym wzrastają, więc to też bardzo lubią.
Mm.
Firanek nie ma.
Tak. Oni nie potrzebują zakrywać tego, co mają jakby wewnątrz budynku i też jest to po prostu kwestia jakiejś tradycji, która może wywodzi się z tego, że dawniej te tereny nie były tak gęsto zamieszkiwane i po prostu są przyzwyczajeni do tego, że gdzieś mają ten widok, ale też wpuszczają tą naturę do środka.
Posadowienie tego domu, ten widok i tak dalej, to nie jest jakaś rzecz, którą ma niewielu. W sensie wielu ludzi tak żyje.
Mm.
To jest po prostu ogólnodostępne, nie?
Mm.
Tak.
Mm.
To...
Tak.
No i nadal jest tu mnóstwo działek, które mogą być wykorzystane. Max Was dalej zabierze i pokaże Wam kabinę w budowie. Ja wracam do biura. Jeszcze mamy kilka rzeczy do dokończenia w centrum miasta.
Okej, dobra. Dobra. No dobra, okej. Czyli my na budowę.
Chodźmy. No, póki co to jest dzieło życia.
A jednak.
A jednak.
A już to wygląda to absolutnie przepiękne. Wpisane jest w przyrodę, ale pojawia się pytanie, jak, jakim cudem na skalę? To wisi nad przepaścią po prostu.
Ukształtowanie terenu, duży spadek wzmaga poczucie tego, że ta forma lewituje.
O Jezu, zapach.
Tak, drewno czuć wszędzie. To, co się znajduje powyżej fundamentów, jest tylko i wyłącznie w konstrukcji drewnianej. Te duże przeszklenia, które tutaj widzimy, to są ramy drewniane.
Ja się tego w ogóle zupełnie nie spodziewałem. Ten dom, to miejsce, to wszystko razem z tym widokiem.
Hi!
Hello, hi.
Cześć. Witaj.
Hello. Yeah.
O, tyle się dzieje. Był młody, myślę, że składał podanie do szkoły architektonicznej. Pracował dla mnie nie tylko tamtego lata, wracał co lato, żeby się uczyć.
That is special and inspiring, and he can always be of any help in any moment.
Leif jest bardzo wyjątkowy, inspirujący i zawsze można na niego liczyć, w każdym momencie. Jesteśmy razem od wielu lat, więc znamy się bardzo dobrze. Tak, jesteśmy jak rodzina, można tak powiedzieć.
Ostatnie 4 minutki mamy na rozmowę.
Jesteśmy.
Czyli ta twoja historia wystartowała tutaj.
Tu się rozpędziła.
Tu się rozpędziła.
Tu się wszystko rozwinęło, dojrzało. Nabrałem pewnej świadomości i wiedzy na temat tego, czym jest norweskie środowisko, jak się tutaj żyje.
Wiesz, że w materiałach zazwyczaj trzeba dużo mówić, no, trzeba je prowadzić. A może to jest taki materiał, że
Samo się?
zrobi?
Dzień dobry może trwać jeszcze dłużej.
Sprawdź www.dzieńdobrytvn.pl.